Pierwsze pytanie to dlaczego pan wybrał dziennikarstwo?
Ach, jak to w życiu często trochę przypadek, znaczy ja chciałem zawsze wpływać na rzeczywistość i wydawało mi się, że to jest dobra droga do tego. To było dawno temu. Ale potem po iluś latach zrezygnowałem z dziennikarstwa, ponieważ to, co działo się w polskich mediach wówczas, kompletnie mi nie odpowiadało i uważam, że media jakby przestały kompletnie pełnić swoją rolę.
Ale w jaki sposób pan wrócił potem po tej przerwie, prawda?
Tak, ale nie wróciłem do mediów. Uważam, dzisiaj mam jeszcze gorsze zdanie o polskich mediach niż miałem wtedy. Uważam, że kompletnie nie spełniają swojej roli takiej, jak ja ją rozumiem, jak ja się wychowałem, czy jakimś dziennikarstwie, jakim marzyłem. To zresztą nie jest tylko polski projekt, ale myślę, że w Polsce to jest jakby wyostrzone. I ja dzisiaj prowadzę swój kanał i swój podcast i to myślę, że to jest dobra droga. Nie chcę pracować w żadnych organizacjach medialnych. I no, głupio mi to mówić, zwłaszcza studentom dziennikarstwa, ale uważam, że standardy w Polsce są dramatycznie niskie i ten zawód, to nie znaczy, że wszyscy dziennikarze są porządni dziennikarze, tak? Ale w dużej mierze ten zawód kompletnie sprzeniewierzył się tym, czym był, czy jakby czym powinien być, temu takim modelowi anglosaskiego dziennikarstwa z dawnych czasów.
Czy w takim razie widzi pan jakieś szanse na odbudowę takiego prawdziwego, rzetelnego dziennikarstwa? Jeśli tak, to w jaki sposób miałoby to działać?
Nie widzę. Znaczy nie, ja nie twierdzę, że to się nie stanie, bo ja tego nie wiem, ale jak mnie pan pyta, czy ja widzę jakieś takie jaskółki, że są jakieś modele działania, które jakby przybliżą nas do tego, czym kiedyś było dziennikarstwo w Stanach Zjednoczonych czy Wielkiej Brytanii. Jeszcze często tam jest. To nie, ale widzę dużą, znaczy mam dużą nadzieję, no jakby sprawdzam to sam, tak, że można sobie samemu stworzyć własną organizację medialną. Teraz już próg wejścia jest bardzo niski, każdy może to zrobić i może sobie na własnych warunkach jakby stosować własne, ustawiać własne standardy i określać własne zasady. Natomiast ja mówię o tych mediach tradycyjnych, czy nawet tych wielkich portalach, tak, które dzisiaj dominują na rynku i uważam, że jakość ich produkcji i to, do czego służą, znaczy one nie służą do tłumaczenia rzeczywistości. Mi się wydawało, ja zawsze chciałem, żeby dziennikarstwo tłumaczyło rzeczywistość.
Bardziej kreuje tą rzeczywistość?
Kreuje, wpływa na nią, no niestety bardzo dużo manipuluje, bardzo dużo jest nieprawdziwych obrazów w mediach i jest to gigantyczny problem. Tak? Jest to gigantyczny problem również z tym, że powstały media społecznościowe, tak? Ale też te media tradycyjne są słabe, mają mniej pieniędzy, w związku z tym bardzo łatwo się uzależniają, czy to od biznesu, czy od polityki i nie służą przede wszystkim widzom, słuchaczom, tylko służą
Sobie.
sponsorom politycznym czy biznesowym. Jest to gigantyczny, gigantyczny nasz problem.
Przejdźmy do ostatniego pytania, które myślę, że zainteresuje wszystkich. Jak to jest rozmawiać z Obamą?
To było bardzo ciekawe doświadczenie, zwłaszcza jak się jest z niewielkiego portalu gdzieś w Polsce, a konkuruje się z wielkimi mediami. To największym przeżyciem, największym doświadczeniem było proces zdobywania tego wywiadu i ja wtedy zmierzyłem się z tym, że prezydent Obama wtedy, kiedy był najbardziej pożądanym prezydentem na świecie, politykiem na świecie, przyjechał do czterech państw: Anglii, Francji, Irlandii i Polski. Wszystkie media chciały z nim robić, wszystkie największe media, największe stacje telewizyjne, gazety, a udzielił tylko jednego wywiadu dla mojego portalu Salon 24 ówczesnego, bo już jestem z nim związany od dawna, Salon 24, i to było dla mnie największym przeżyciem. Samo spotkanie było oczywiście ciekawe, no bo ciekawe jest się spotkać z tym, no ale nie mieliśmy aż tak bardzo dużo czasu, żeby pogadać. No to był... Tak naprawdę to jest też takie ciekawe, że podchodzi się tylko oczywiście normalny człowiek, nie? Taki jak ja, jakby sobie rozmawiamy, bardzo komunikatywny i bardzo bezpośredni. Ale największym przeżyciem było, bo sama rozmowa trwała tyle, ile trwała, natomiast sam proces zdobywania trwał kilka miesięcy i bardzo ciężkiej walki, łącznie tam z podróżami do Stanów i z powrotem, a wywiadu w końcu udzielił mi w Warszawie. <laughs>
Dobrze, dziękuję panu bardzo i miłego panelu.
Dziękuję bardzo.